Ktoś się kiedyś zastanawiał na moim kanale, czy są grzyby w Norwegii. No to proszę popatrzeć. Dzień dobry, w sobotę mamy weekend i obecna w Norwegii jest obecna nad moim ulubionym fiordem i z niego się łączę. Słońce jest, ale w Norwegii to już jesień. Teraz sobie muszę posmakować moje bułeczki. 42 korony w naszej cukierni. Takie tutaj w Norwegii są popularne z budyniem i z cynamonem. Ciekawe, czy w Norwegii płaci ktoś jeszcze drożej za słodkie bułki? Napiszcie.
Przeglądam sobie gazetkę i wygrzewam się do słoneczka. Żyję.
To jak przyjeżdżam nad ten fjord Lysefjorden, <clears throat> to tu jest taka błoga cisza. Są ludzie i będą spali pod namiotami, ale jest taka cisza. Każdy się zachowuje, gdzieś tam się pochowa po kątach <laughs> natury i jakby można tak wspaniale wypocząć. Dlatego zdecydowaliśmy teraz się na wyjazd pod namioty. Pod namiot. <laughs> Jest pogoda ładna, ciepło, ale już się czuje jesień, jak jest pogoda, jak jest rano, już jest zimno i pod wieczór jest zimno. Było lodowato z samego rana. Przyjechaliśmy dosyć wcześnie dzisiaj na tą naszą wyprawę. Patrzę, bo <laughs> zawiesiłam sobie polara na fotelu i żeby mi nie spadł do fiordu. Przywiozłam sobie taką gazetę dzisiaj ze sobą. Raz za czas sobie kupuję takie norweskie gazety, kolorowe, takie babskie. No, żeby szlifować dalej język norweski. Są też różne fajne przepisy, jakieś tam artykuły do przeczytania. Więc może zerkniemy razem, co tu jest. O, jest przepis na ciasto czekoladowe z jabłkiem. Teraz norweskie jabłka się pokazały w Norwegii, właśnie takie małe, czerwone. Chyba z, nie wiem, 45 czy 50 koron za kilo. Żyć nie umierać dla mnie po prostu. Cały tydzień teraz w pracy był taki mokry, były takie ulewy. I już od dawna nie myślałam i nie byłam wkurzona na moją pracę, jak teraz właśnie ostatnio, bo nas tak wymoczyło i tak sobie myślę, kurczę, my codziennie musimy z tymi dziećmi wyjść na dwór bez względu na pogodę. Czy leje, czy wieje, trzeba po prostu iść się wietrzyć. I to ubieranie, a potem to rozbieranie w tej garderobie, po prostu ktoś, kto pracuje w przedszkolu norweskim, to na pewno wie, o czym mówię, co się potem dzieje w szatni, kiedy dzieci trzeba przebierać po prostu można powiedzieć, do golaska. I te ubrania, pomimo że no wiadomo, że są jakościowo dobre, no to nic nie jest z żelaza i zawsze gdzieś tam się powlewa w rękawy, czy dzieci też na siebie wylewają lub na swojego kolegę, koleżankę. Więc wszyscy tacy przemoczeni. I to już było nudne, po prostu cały tydzień. I dopiero dzisiaj w sobotę wyszło słoneczko. Ja sobie wczoraj w piątek posprzątałam w domu, żeby nie było, że nic nie robię, <laughs> tylko jeżdżę. Więc sobie posprzątałam wczoraj w domu. A dzisiaj, jak przyjdzie słoneczko, chociaż wiadomo, nie jest upał, jakieś tam 30 stopni czy coś, to rzuca się wszystko. I tak jak
O, jak ktoś przyjedzie do Norwegii, to może sobie popłynąć taką szybką łodzią. Trzeba mieć takie kombinezony na sobie, bo bardzo pryska, bo bardzo duża prędkość jest. Siedzę sobie dalej z gazetką i natknęłam się na artykuł, w którym pisze, że w Norwegii zachorowanie na czerniaka jest 40% wyższe niż w innych krajach nordyckich. Zerkam tutaj również na drugi artykuł. Zapobieganie jesiennej depresji. No i cóż Norwegowie na ten temat myślą? Zaraz sobie tutaj zerknę. Więc pisze, że jak najdłużej korzystać ze światła dziennego, jak najpóźniej świecić sztuczne światło, bo to wpływa na samopoczucie nasze, na naszą psychikę, korzystanie właśnie ze słonecznych promieni słońca, ze światła dziennego. Ruch, to nic odkrywczego, ruch, fizyczne zmęczenie, aktywności, no, sprawiają, że po prostu mamy lepszy sen i lepiej funkcjonujemy. Również zdrowe jedzenie, warzywa, owoce, rybki, do tego orzeszki, ziarna. Także tak, zdrowa dieta, która też właśnie ma wpływ na to, jak funkcjonujemy, jak psychika nasza funkcjonuje. Piszę również o tym, żeby się nie izolować, żeby no, być w kontakcie z rodziną czy ze znajomymi, zapisać się na jakiś kurs, pójść sobie gdzieś na jakąś kawkę. No i oczywiście to, co wszędzie też bębnią na ten temat, unikać stresu, co jest w dzisiejszych czasach bardzo, bardzo trudne, ale przynajmniej się starać. Takie zalecenia, ile tych zaleceń? 5 zaleceń jest. Także tak.
Myślę, że jeżeli o mnie chodzi, to ja już wolę te rybki jeść i owoce i aktywnie spędzać czas, ale to wychodzenie do ludzi to nie, dla mnie akurat byłoby <laughs> za bardzo męczące. Ja wolę ciszę, bo w tej ciszy jakby no na mnie dużo lepiej działa. Tak jak już mówiłam w niektórych właśnie filmach, że ja pracuję w przedszkolu, bardzo dużo ludzi na co dzień spotykam, więc akurat dla mnie jeszcze w czasie prywatnym spotykanie ludzi, jakby przebywanie z nimi, jakieś takie imprezowania czy coś, nie dla mnie. Tak sobie siedzę w tym moim krzesełku i tak sobie myślę, tak mnie wymoczyło cały tydzień na tym dworze, w tej pracy <laughs> z dzieciakami. A dzisiaj w sobotę przyszło słoneczko i rekompensuje cały tydzień. Jak dobrze, że słoneczko zawitało do Norwegii. Na obiadek pire ziemniaczane, świeży koperek i jajo.
Takie chwile dla mnie są bezcenne.
Wstaje niedziela. Niedzielny poranek. Mam czapkę ubraną, bo rano jest no, zimno, lodowato.
9 stopni tylko.
Tak sobie stoję i próbuję sobie przypomnieć, co w tej mojej gazecie Norwegowie zalecają, no, żeby się bronić przed jesienną depresją, jest napisane. Tam pisze, że kontakt z ludźmi, żeby się nie izolować, tak? <laughs> Przypomnijmy sobie razem. Zdrowe jedzenie, owoce, warzywa, rybki, dużo ruchu i dużo dziennego światła. Jak najdłużej, żebyśmy używali dziennego światła. Czy to dużo, czy mało? Czy nie dopadnie nas jesienna depresja, jak to jest ujęte? Ale próbować zawsze warto.